Powiedz mi, co sądzisz o, o, o tym treningu?
Gówno.
Dziękuję.
Halo! E, synek! Halo? Halo, obudź się, zasrany gnoju! E! Ej, synek, ruszaj dupę, grubasie, ruszaj dupę, wstawaj, rozumiesz to? Wstawaj!
Run, bitch! Run!
O Jezu. Znowu się spóźniłem. TheAlexik pyta się: Naruciaku, czy chciałbyś, aby pod koniec świata padał deszcz burrito? Nie, nienawidzę burrito. Ale gdyby padał deszcz na przykład tagliatelle z łososiem w sosie szczypiorkowym, to wtedy byłbym naprawdę niebowzięty, bym wpierdalał to tyle, żebym pękł, albo bym był gruby, tak samo jak teraz jestem gruby. Dobrze, no siema. No, daily vloga trzeba nagrać, zobaczyć jakieś pytania, poodpowiadać.
Now everybody singing house party, house party. We can get it on in the house party, house party. Bring
To jestem ja. I w tym momencie wyglądam jak gówno. Coś by się przydało z tym zrobić. Więc wpadłem na świetnego pomysła.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all. Discord, I'm howling at the moon and sleeping in the middle of a summer afternoon. Discord, whatever did we do to make you take no other way?
Moja mama się pyta, czy lubisz dotykać czyjeś jajka? Właśnie włożyłem do buzi coś, co wyszło z dupy jakiejś kury i nawet tego kurwa nie umyłem. Ja pierdolę, będę teraz kurozaurem. Okej, cześć Marta. Co tam u ciebie, Marta?
Nie tak blisko!
Sorry, sorry, wiem, przestrzeń osobista.
Nie serio pytam, chcesz coś?
Znaczy ja tu przyszedłem tylko na chwilę, wiesz, na pół godziny.
A, luz.
No, ja tylko coś tam do picia mógłbym wziąć, jakieś piwo albo coś. Nie powiedziałem tego na głos, bo mam nadzieję, że tutaj nie masz żadnych twoich rodziców.
Let's go! Parents out of town, you know it's going down. Mix me that Jack and Coke and watch me drinking now. We going hard, no doubt about it, y'all.
So many shots, I can't even count them all. Freaks only. Welcome to my zone. And bring your friends, baby. Leave your man at home. No rules here. Celebrate with me. We take it all the way. Now everybody singing. House party, house party. We can get it on at the house party, house party. Bring your friends along and let's.